Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń 65 529 55 29. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.
No i minęła godzina 9:15, wtorek, 18 dzień kwietnia, czas na temat dla reportera jest Jarek Adamek. Dzień dobry, Jarku.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie.
I czekamy na wasze telefony, jak zwykle.
I prosimy dzwonić 65 529 5529. Wczoraj nam się tutaj bardzo przyjemnie o różnych rzeczach rozmawiało. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Mamy chyba telefon.
Tak, pierwszy, dzień dobry.
Dzień dobry.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja bym chciał zacząć tak bardziej z podziękowaniami, o kwiaty i motyle by mi chodziło. Kwiaty i motyle dla naszego kochanego Donalda Tuska, że wrócił z tej Brukseli, bo troszczy się o nasz kraj i może w końcu coś w tym kraju się zmieni, bo takich ludzi jak on to nam tu potrzeba.
Ojej. Dziękuję bardzo.
Także poproszę kwiaty i motyle dla naszego kochanego Donalda.
Myślę, że pan przewodniczący Tusk akurat nas nie słucha. A poza tym przypominam, my Kwiaty i Motyle gramy za załatwienie różnych spraw, więc jeżeli pan przewodniczący Tusk załatwi,
To zagramy.
to zagramy. <laughs> Tymczasem możemy oczywiście pozdrawiać i już prorokuję, że może nam się tutaj dzisiaj
Tłoczno może być.
tłoczno może być. Bardzo dobrze. <laughs> Jeżeli macie jakieś sprawy, które pan Tusk ma załatwić, typu lampa albo dziura. Mówiąc poważnie, oczywiście już wiem, że mój kolega fantastyczny Bartek Lubś był w Wieleniu na tej wczasowej, oglądał ten słup. Także myślę, że wkrótce doczekamy się finału tej kwestii, bo przypominamy, tam słuchacz dzwonił, że słup akurat niefortunnie na środku chodnika stoi, chodnik po prostu przesunięto i wlazł w słup. Zobaczymy, co tam się Bartkowi uda ustalić w tej sprawie, ale wczoraj o tym rozmawialiśmy. Odbieramy telefon, nie odbieramy. 65 529 5529.
Ktoś na pewno próbował i prawie się udało, ale musicie troszeczkę poczekać, za moment odbierzemy połączenie. Jest telefon, sprawdźmy. Dzień dobry.
Halo? Halo, halo?
Halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry, witamy serdecznie.
Dla wszystkich słuchaczy. Przypomnienie dla śpiących takich kierowców, którzy nie mają świateł z tyłu.
A tak to.
Mamy taką pogodę trochę słabą, zaczynam żyć i raczej by wypadało, żeby każdy te światła z tyłu też miał.
I przełączamy się z auto na drogowe. Nie drogowe, mijania, przepraszam, na światła mijania.
Oczywiście. Tak, na światła, żeby były światła także z tyłu.
Mhm, bardzo panu dziękujemy.
Ja również dziękuję, pozdrawiam.
Pozdrawiamy za to przypomnienie. Tak, szanowni kierowcy, naprawdę nie spalicie Jakichś strasznych ilości paliwa, włączając te dwie żaróweczki tam na tylnej, chciałem powiedzieć burcie, ale burta jest z boku, rufie swojego auta. Rzeczywiście pogoda taka sobie.
Dobrze, myślałem, że już tu była kropka, ale teraz trzeba ją postawić, bo mamy telefon.
Dzień dobry.
Witamy, dzień dobry.
Dzień dobry, odnośnie tego telefonu o panu Tusku. On przyjechał z Brukseli resztę sprzedać, co pozostało jeszcze.
A mówiłem, że będzie się działo. Dziękuję panu bardzo, pozdrawiam, miłego dnia. Przy okazji pozdrawiamy panów z MZO, którzy właśnie jak zawsze o tej porze, mniej więcej po sąsiedzku tutaj pracują, odbierając odpadki z sąsiedniej posesji.
Tak.
Właśnie nas tutaj minęli, więc pozdrawiam ich bardzo mocno, życzę miłego dnia i wszystkim właściwie tym, którzy dzisiaj ciężko zarabiają na chleb. Także życzę, żeby im się miło zarabiało. Odbieramy kolejny telefon. Dzień dobry.
Witamy.
Halo, dzień dobry.
Witamy.
Ten pierwszy słuchacz chyba puszkę Pandory otworzył, ale tak niechcący, ale ja o czymś innym. Też chciałem podziękować za w sumie ekspresowe dokonanie tego remontu tego ostatniego odcinka tu Leszczyńskiego w trasie na górę.
Dobra.
Tam jeszcze zostało kupa roboty, tam pobocza i tak dalej, ale asfalt już jest fajnie wylany, a najbardziej mnie cieszą te wyprofilowane łuki, tam, na których często dochodziło do jakichś zdarzeń drogowych.
Mhm. Mhm.
Super, ci panowie tam, kurczę, pracują, naprawdę. I się jeździ fajnie, pozdrawiam.
Pozdrawiamy ich też przy okazji. To jest, przypominam, droga wojewódzka, a więc ludzie z Wielkopolskiego Zarządu Dróg Wojewódzkich.
Dziękuję.
Dla was szczególne pozdrowienia. A wy, szanowni kierowcy, nie dawajcie się ponieść temu zachwytowi, bo tam też zwierzęta wychodzą na drogę, więc żeby nie było czegoś tam.
To nie pas startowy.
Uważajcie tam bardzo. A i rowerzyści nieoświetleni się zdarzają. Sam paru kiedyś spotkałem. 65 529 5529.
Kolejny telefon.
O, żeż tu było coś ostro.
To poczekamy może na kolejny telefon.
Tam jakaś duża emocja wystąpiła chwilowo. 65 529 5529.
Proszę się nie emocjonować, na pewno każdy znajdzie swój czas na naszej antenie, bo do 9:45 tenże właśnie program, a więc temat dla reportera.
Tak. Może tam była już wymiana zdań na temat pierwszego telefonu, taka wiesz, przed.
Bo mam nadzieję, że do rozlewu krwi nie dojdzie absolutnie. Jest telefon.
A nie, nie. Witamy serdecznie.
Dzień dobry.
Witamy pana.
Witam. Ja dzwonię w takiej sprawie. Chciałbym zgłosić, znaczy zgłosić, może nie zgłosić, tylko powiedzieć, jeżeli ktoś by widział drona, małego drona gdzieś w okolicach Straży Pożarnej ulicy Okrężnej 17 stycznia, byłoby miło, jakby się skontaktował ze mną pod numerem telefonu 667 527 986.
Mhm.
Dziecku po prostu wczoraj odleciał i no nie możemy znaleźć.
Urwał się.
Urwał się zasięg, dokładnie urwał się zasięg, więc jeżeli ktoś by widział, to poproszę o kontakt.
Mhm. Dobrze. Okej, Eryk, masz tam ten numer w razie czego.
Tak jest wszystko zanotowane.
Dobra. Życzymy odnalezienia i oczywiście liczymy na Państwa uczciwość i rzetelność, że tutaj się odezwiecie w sprawie tego urządzenia. 65 529 5529. Co tam jeszcze dzisiaj u Państwa, albo co tam wczoraj u Państwa się działo ciekawego, albo i przedwczoraj, tylko że wczoraj się nie mogliście dodzwonić, więc śmiało, teraz jest chwilka, żeby zadzwonić.
O, tych chwil sporo. Mamy kolejny telefon.
Witamy.
Dzień dobry. Halo?
Witamy serdecznie, słuchamy.
Proszę pana, mnie wkurzyło dwa wypowiedzi. Proszę pana, trzeba powiedzieć, że antychryst kiedy przyjedzie do Leszna. Ten złodziej, on mnie okradł, taki jak ja, to jest tysiące ludzi. Mnie okradł ten na 12 tysięcy, przyszła inflacja, to powinien mi zapłacić przeszło 20 tysięcy. Niech żyje i niech mi szybko odda te pieniądze wszystkim. Ten złodziej jeden. Antychryst.
Okej, dziękuję bardzo. To był interesujący telefon, bo pan nie powiedział, o kogo mu chodzi.
O kogo chodzi?
I to mogą z nas interpretować, znaczy
Czy masz, Jarku, coś na sumieniu?
każdy zwolennik każdego ugrupowania może to potraktować na swoją korzyść. Antychryst, kiedy przyjedzie do Leszna. Tak, który to ten, panie? Mam paru kandydatów, ale nie powiem.
Ja też mam. No. Nie, nie, nie. Nie, nie, absolutnie.
Po co? Miejcie zagwozdkę do końca dnia dzisiaj. Co to za antychryst miałby tu? Mamy kolejny telefon.
Dzień dobry.
Proszę pana, przed chwilą mówiłem o Tusku.
A, no
Ten Tusk, Putin, tak samo i tak inni.
i popsuł.
W XX wieku to było 24 antychrystów.
Okej.
Zamordowali przeszło miliard ludzi.
Dziękuję.
Przyjemnego dnia. Do widzenia.
Dziękuję bardzo.
Ten drugi raczej nie przyjedzie.
Oby. No i popsuł pan całą zabawę. No już było tak, że każdy był tu, proszę, ty, po naszej stronie ten pan jest.
O,
A pan już wyjaśnił, o kogo mu chodzi. Najlepsze było to dobrze.
po tak zwanych ptokach. No dobrze, to czekamy na telefony.
65 529 5529.
<laughs> Rozkręciło się, mieliśmy rację, rzeczywiście. Puszka Pandory, słuchacz pięknie powiedział.
No, eschatologicznie się nawet zrobiło. Dobrze, a jak tam u państwa drogi, a lampy jak wyglądają? Ale nie, oczywiście możemy każdy temat zdecydowanie będziemy się cieszyć.
Tak jest, oczywiście.
To jest przy okazji audycja, która bawi, uczy, tumani, przestrasza.
Uczy, tak, uczy, <laughs> bawi, uczy, mamy telefon.
Dzień dobry.
Dzień dobry, to Radio Elka, tak?
Tak, słuchamy.
Ja chciałem odnośnie tych pisowców, co tam dzwonią. Mianowicie jestem emerytem, ale jak widzę, to PiS oszukuje, ponieważ daje trzynastkę, przy średniej emeryturze 2,5, on dają trzynastkę w granicach 1200 zł, czyli pół trzynastki można powiedzieć, czyli to nie jest trzynastka, tylko pół trzynastki.
Mhm. Mhm.
Poza tym, jeżeli popatrzy się na ceny prądu, w ubiegłym roku miałem na przykład to samo zużycie prądu, co w tym roku i porównuję te dwie faktury i widzę, że wzrost o 50%. Czyli można powiedzieć tak, propaganda mówi, że ceny prądu są te same za kilowatogodzinę, a faktycznie płaci się dużo, dużo więcej.
Mhm. Mhm.
Wszystkie te dodatkowe opłaty, skąd to są, nie wiadomo.
Mhm.
Czyli jest jedno oszustwo. Prąd jest droższy niż był.
Mhm.
Czyli władza oszukuje.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, tyle co chciałem powiedzieć.
Dziękuję. Dzisiaj mamy taki temat. Dobrze. Ta trzynastka, jak pan powiedział, że ona jest taka półta, mi się tak 6,5.
Centralny temat, bym powiedział.
6,5 nastka. Pół trzynastki, nie?
No, tak by było, no.
Dobrze liczę? Dobrze. Odbieramy.
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam.
Ja znowu w sprawie drogi Łąkowej.
Ulica Łąkowa.
No właśnie, tamte dziury takie są i nie idzie rowerem przejechać.
Dobra. Do zgłoszenia. Ale w Lesznie oczywiście.
To już jest 2 lata ponad się to ciągnie i nic nie robią z tym.
Problem z nazwą pewnie tej ulicy, że oni myślą, że to będzie piękna łąka kiedyś. Łąkowa w Lesznie.
Tak, Łąkowa w Lesznie.
Dobra. Dziękuję bardzo.
Dojechanie do działek od wiaduktu, nie?
Tam od czasu wiem, że było wiele razy zgłaszane tam jakieś równanie. Na razie żadnej solidnej nawierzchni chyba tam nie planują.
Nawet równania nie było teraz.
Może już teraz na wiosnę zrobią, bo rzeczywiście państwo zaczynacie na działki masowo jeździć. Dziękuję bardzo.
Tak, tak.
I teraz jest czas na sadzenie chyba tych wszystkich cudów, co to potem tak pięknie państwu rosną.
No to by był już czas najwyższy. A najbliższy weekend, jak już z Patrycją mówiliśmy, w ogóle piękny, słoneczny, także i rowerzyści, i działkowicze zapewne wybiorą się w trasy, na działki odpocząć, także już zazdroszczę.
To prosimy bardzo gorąco, żeby tam jakaś równiarka na tę Łąkową podjechała, co by tam. Tak, żeby ci ludzie tacy zrelaksowani na te działki zajechali, a nie tacy wpienieni, bo potem krzywo posadzą, krzywo wyrośnie.
Człowiek bardziej się zmęczy przejazdem niż samą pracą na działce.
Dokładnie.
Mamy telefon.
Dzień dobry.
Dzień dobry, ja ten wątek polityczny chciałem pociągnąć, ale nie w kwestii antychrysta.
A proszę. Nie. A, dobra.
Z tymi, to jeden przedmówca dzwoni, że ten PiS oszukuje z tymi trzynastkami. No ja chciałbym go poprzeć, ma rację, bo za opozycji to nic nie dostałem, no więc jak mogli oszukiwać?
<laughs> Dziękuję, pozdrawiam.
Dziękuję, pozdrawiam.
A pan chyba młody głos, to pan chyba jeszcze nie emeryt.
No to chyba nie.
Chyba że świetnie zakonserwowany.
No.
Kto wie, zresztą ja tak sobie, człowiek jeszcze myśli, emeryt to tak daleko, a tu już paru moich kolegów na emeryturze jest. Odbieramy kolejny telefon.
Odbierzmy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Radio Elka. Dzień dobry, panie Adamku.
Dzień dobry panu.
Mam takie nietypowe pytanie. Gdzie można kupić w Lesznie używane motocykle?
O.
No chyba takiego sklepu z używanymi motocyklami nie ma. Więc raczej bym liczył na rynek ogłoszeniowy. Także polecamy oczywiście LKPL i nasze ogłoszenia.
LKPL.
Być może ktoś zamieścił motocyklowe. To nie wiem, to Eryk by musiał zajrzeć. A natomiast no, o takim komisie czy miejscu, gdzie się obraca tymi rzeczami, nie słyszałem, ale może ktoś z państwa słyszał.
Tak, tak.
To zapraszam, żeby zadzwonić i panu słuchaczowi pomóc i udzielić. Rozumiem, że...
Jest jeden w kategorii motocykle u nas z KTM, ale nie wiem, czy pan będzie takim zainteresowany.
O, widzisz. Jest temat, rozumiem, wiosenny dla pana, że pan chciałby tutaj zakosztować wolności.
Tak, tak, tak.
A żona o tym wie.
Oczywiście. Podejrzewam, że nie, bo wyszła akurat do miasta.
No to niech jej koleżanki nie powiedzą, jak poznały po głosie.
Chyba nie.
Ja miałem w życiu dwa razy plan na kupienie motocykla.
No właśnie o to chodzi. Zaczyna się wiosna, trzeba trochę głowę przewietrzyć.
Chciałem wiatru we włosach i tak dalej.
Właśnie o to chodzi, tak, tak.
I po skonsultowaniu z żoną ustaliliśmy, że jednak zmywarka jest bardziej potrzebna.
Tak.
Dziękuję panu bardzo, pozdrawiam, życzę powodzenia.
Dziękuję bardzo uprzejmie, dziękuję. Miłego dnia życzę.
Również
I zapraszam oczywiście na LKPL, tam zakładka ogłoszenia i również motoryzacyjny jest taki piękny jeden. No rzeczywiście.
jest. No, to czekaj, ja sobie potem spojrzę, bo może znowu wrócę.
Mhm.
Trzecia młodość. Nie, czy jak to mówią? Druga młodość, trzecie zęby. Odbieramy ostatnim przed przerwą. Dzień dobry.
Zgadza się, witamy, dzień dobry.
Dzień dobry.
Ale pani...
Ja dzwonię z taką sprawą, która mnie bardzo interesuje, odnośnie zakupu przez Miejski Zakład Zieleni Parku Linowego Tarzan.
Okej. Aha.
Nie jestem ani zwolennikiem, ani przeciwnikiem, nigdy nie korzystałam z tego, ale bardzo mnie interesuje cena zakupu i dlaczego to jest tajemnica handlowa. Miejski Zakład Zieleni należy do miasta.
Mhm.
Nie jest to prywatna firma i nie sądzę, żeby cena mogła być ukryta przed nami, społeczeństwem, które składa się na budżet naszego miasta.
Mhm.
Także chciałabym gdzieś usłyszeć, za ile to zostało kupione. W internecie czytam o tym, że będzie to remontowane, w jakim to stanie zostało kupione, za jakie pieniądze, ile. Nie ma informacji na dzień dzisiejszy żadnych.
Mhm. Okej, rzeczywiście pan prezes spółki powiedział, że to jest tajemnica handlowa spółki. Ja myślę, że dowiemy się tego. Ja myślę, że państwo radni będą w tej sprawie na pewno aktywni i będą interpelować.
Tak, tylko no, mam nadzieję, że to nie przejdzie bez echa, bo to takie traktowanie nas, obywateli,
Mhm.
Mhm.
Nie mamy państwa płaszcza i co nam państwo zrobicie? Nie jest to prywatna firma, prywatny folwark, żeby w ten sposób odpowiadać na pytania.
Mhm.
Dziękuję ślicznie.
Dziękuję ślicznie. Ja Państwu przypominam, że cała masa umów zawieranych również przez miasto jest utajniona w Biuletynie Informacji Publicznej właśnie ze względu na tajemnicę taką handlową.
Pozdrawiamy.
I mnie się to nie podoba, ale no, widocznie prawo na takie praktyki pozwala, ale myślę, że się dowiemy. Teraz krótka przerwa.
To druga część tematu dla reportera. Wracamy i czekamy na wasze telefony.
O antychrystach i nie tylko. 65 529 5529.
Mhm.
Czekamy z niecierpliwością jeszcze przez 10 minut, więc śmiało wykręcajcie tutaj, wykręcajcie. Wykręcałeś jakiś numer ostatnio na jakimś telefonie?
Nie.
Ile lat temu? Ty nawet nie wiesz, o co mi chodzi.
Wiem.
Kiedyś była taka tarcza, którą się...
Wiem. To trzeba musiał wrócić z powrotem.
Tak, to w muzeach to teraz pokazują.
Trzeba. Mamy telefon.
Mamy telefon. Dzień dobry.
Witamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Radio Elka?
Tak jest. Proszę troszkę ściszyć radio i rozmawiamy, słysząc się w słuchawkach. I proszę bardzo.
Proszę pana, dzwonię w takiej sprawie. W Dino w Rydzynie sprzedają stare piwo, przeterminowane. Co pan na to?
No, jest mi trochę przykro z tego powodu, gdyż lubię ów napój, o którym pan wspomniał. Zgłaszał pan to kierownictwu?
Nie.
O. To pozdrawiamy serdecznie kierownictwo sklepu Dino i sprawdźcie ważność swoich...
Harnasie. Proszę o harnasia.
Ból. Dobra, dziękuję bardzo. Tu kwiatów i motyli na pewno nie będzie.
Absolutnie. Ciupaki może.
Czekaj. Pozdrawiamy serdecznie kierownictwo tego oto szacownego bardzo marketu i sprawdźcie sobie ważność na etykietach, bo słyszycie, kurczę, hernaś, człowiek chciałby, a potem trąci myszą. Odbieramy telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam pana.
Panie Jarosławie, ja mam takie <clears throat> pytanie, taką sugestię, bo kilkukrotnie jechałem z miasta w kierunku Zatorza ulicą Świętego Jana Pawła II w Lesznie.
Mhm.
I zauważyłem jako kierowca, strasznie mnie to irytuje. Ja rozumiem, że teraz jest zmiana przepisów. Pasażer, przepraszam, pieszy ma pierwszeństwo, jeśli chodzi o przejście przez... Ale to, co się dzieje na krzyżówce z Korcza, to To naprawdę wymaga interwencji policji, bo ja jadąc główną ulicą, mając światło zielone na krzyżówce, wjeżdżam na tą krzyżówkę, a tutaj od strony policji w kierunku do serwisu Husqvarny, nie żebym robił reklamę, na czerwonym świetle dla pieszych przechodzą pasażerowie, piesi, przepraszam bardzo.
Mhm. Mhm. No wiemy, gdzie chodzi. Mhm. Mhm. Piesi.
I to niejednokrotnie zauważyłem, że na przykład byłem świadkiem, że pani, która chyba po kontuzji o kulach była wspomagana przez drugą panią, przechodziły sobie na czerwonym w momencie, kiedy kierowcy mieli zielone światło i przechodziłem po prostu, nie wiem, czy szuka kontuzji kolejnej, czy to, no kilkukrotnie mi się to zdarzyło w ciągu tygodnia, jadąc, ja miałem taką sytuację 3 razy.
Mhm. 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 Mhm.
Także domyślam się, ile takich sytuacji może być w ciągu jednego dnia. I to jest przy krzyżówce, gdzie jest komenda policji.
Tak jest.
Czy by mogła policja zwrócić na to uwagę, bo to naprawdę zakrawa o pomstę do nieba.
Dobrze. Mhm. Mhm.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo Państwa funkcjonariusze. Oczywiście uczulamy. Tam jest niestety tak, że jest to przejście takie na dwa razy. To zielone dla pieszych szybko gaśnie. W związku z tym oni muszą tak z wykorzystaniem wysepki przechodzić. No i pewnie nie wszyscy zdążają, albo niektórzy próbują oba pasy przejść na raz. Odbieramy kolejny telefon.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Radio Elka?
Tak, słuchamy pana.
Dzień dobry, ja telefonuję z Jarocina.
Okej.
Interesuje mnie taka sprawa, jest taka firma deweloperska na S. Nie będę robił reklamy, ale chodzi mi o to, że nie ma w ogóle żadnych miejsc parkingowych dla inwalidów. Jest jakaś ustawa, objechałem cały Jarocin, nie ma nigdzie miejsca, żeby sobie zaparkować. Miejsca są ponumerowane.
Mhm.
Ja bym chciał się zatrzymać, przyjechałem do syna, jestem inwalidą i okazuje się, że przychodzi gościu, mówi, że to jest jego miejsce parkingowe.
Mhm. No tak.
Gdzie ma się zatrzymać inwalida w takim układzie?
No.
Ja się pytam.
Na miejscu...
Spółdzielnia mieszkaniowa, inne miejsca są przy parkingach.
Mhm. Mhm.
Niestety tam nie ma żadnego. Powstają nowe osiedla, nowe bloki, ale niestety miejsca nie ma. Chciałbym wiedzieć, jak ta sytuacja wygląda. Kto wydał decyzję pozwolenia na budowę na takie coś, jeśli nie ma tych miejsc parkingowych?
No miejsca pewnie właśnie przynależą do mieszkań, nie? To tak jest właśnie, jak pan mówi, że pana syn ma miejsce swoje i tak pewnie właściciel każdego mieszkania ma swoje miejsce, za które pewnie zapłacił.
Tak.
Natomiast czy jest obowiązek u deweloperów, czyli na takich prywatnych terenach umieszczania miejsc dla inwalidów, to byśmy musieli sprawdzić. Dziękuję panu bardzo.
No dobrze by było, bo teraz
Że wie pan, no syn,
przyjeżdżam i po prostu miejsce jest zajęte i co dalej?
no wie pan, no dobry syn to powinien, no dobry syn powinien tatę wpuścić na swoje miejsce, nie?
Gdzie tu zaparkować?
No. Wie pan, taka mała próba,
Dobra sprawa, no elegancko, ale a jak wysiąść, niech mi pan powie, miejsce parkingowe dla inwalidy jest szersze.
No tak, jest. Powinno być szersze, tu ma pan rację.
Wózek, to wszystko.
Dobrze, no musielibyśmy po prostu sprawdzić, czy jest taki obowiązek i to przy wydawaniu warunków zabudowy, czy jest określane, że muszą także utworzyć miejsca takie nie przynależące do mieszkań, tylko właśnie dla osób niepełnosprawnych. To gdzieś musimy powiedzieć w papierach. Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie.
Bardzo dziękujemy i pozdrawiamy. Oczywiście mówimy do usłyszenia. Ostatnio widziałem artykuł, albo teraz już nie pamiętam, czy to był artykuł, czy w telewizji, że miasto nie wydało pozwolenia na miejsca zwykłe parkingowe przy nowo wybudowanym bloku, natomiast jest możliwość, albo nawet w prawie jest tak, że muszą być miejsca dla niepełnosprawnych.
Mhm.
No to inwestor postanowił pomalować wszystkie na niebiesko i sprzedać je i ponumerować.
Mhm.
Przeszli, przeszli. Albo obeszli.
Wilk syty i owca cała, ale no nie, jak są numerowane, no to też trudno się dziwić osobie, która zapłaciła za miejsce parkingowe, bo to dzisiaj to jest taki element tej ceny mieszkania, a ktoś mu staje na tym jego miejscu, nie?
O. Mhm.
No to jest, mówię, taki problem. Odbierzmy kolejny telefon.
Dzień dobry i witamy serdecznie na antenie.
Dzień dobry. Jest pan na antenie, tak jest, tak jak szanowna małżonka tu panu powiedziała.
Prosimy bardzo.
Halo?
Dzień dobry, panie Adamku, ja mam taką sprawę.
Witam.
W radiu słyszałem dzisiaj na temat zwrotów pieniędzy tam za ogrzewanie czy coś i mówili, że nie będzie w tym roku, coś tam nie słyszałem do końca.
No nie, no właśnie. Że nie będzie. Jeżeli ma pan internet, to polecam portal lk.pl, tam wszystko jest wyjaśnione.
Aha, to w internecie by sprawdzić, nie?
Na lk.pl dokładnie jest artykuł, a chodzi o to, że mnie...
Bo teraz nie wiadomo, czy to my oszczędzali dobrze, czy nie oszczędzali.
Nie o to w ogóle chodzi. Chodzi o to, że miesiąc temu MPEC zapowiadał obniżkę cen za ciepło to miejskie.
Aha. O, właśnie coś tam było.
No i okazało się, że tej podwyżki nie wprowadzili, że tej obniżki nie wprowadzili i płacą państwo tyle samo, co państwo płacili.
Tak. Aha, no to w internecie sprawdzić najlepiej, tak?
A dokładne szczegóły tak. Polecamy portal lk.pl i tam jest artykuł.
Dziękuję ślicznie, miłego dnia, do widzenia.
Pozdrawiam, miłego dnia również. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Tak, tam to dość skomplikowany sposób pan prezes to wyjaśnił, znaczy w sensie pan prezes mi to wyjaśnił na dość przejrzyście, natomiast chodzi o taką kwestię, jak interpretować ustawę. Dobrze, 3 minuty do końca naszej audycji, więc jeszcze mogą państwo śmiało zadzwonić w tej sprawie, w innej sprawie. Rozmarzył mnie ten słuchacz, który o tych motocyklach mówił.
A, czyli motocykle jednak nie rydzyna.
No, poczułem, tak poczułem.
Wiatr we włosach chciałem powiedzieć.
Nie, Harnasie <laughs> przeterminowana swoją drogą. Ale ten motocykle, nie łączcie jednego z drugim, broń Boże.
Absolutnie, to nawet nie mowa o motocyklach, tylko w ogóle.
Ale przeterminowany motocykl bym przyjął, nawet w prezencie. Odbieramy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam, Jarocin, ulica Zaciszna, naprzeciwko Agencji Ubezpieczeniowej, tam się lampa przechyla.
Ulica Zacisze?
Mam tak.
Zacisze. Przy agencji, ja sobie notuję po prostu, przy agencji ubezpieczeniowej.
Dobra, nie ma problemu.
Lampa się przechyla. Dobra.
Przechyla się, tak. I jeszcze jak jest taka prośba przy cmentarzu, jeśli odzbierają odpady, tam bez przerwy są od drogi do samochodu zostawiają zawsze ścieżkę taką i z plastikiem, i ze szkłem. Jest prośba, żeby to było posprzątane, jeśli zabierają.
O. Trochę im się ulewa, że tak powiem.
Tak.
Dobra, przy cmentarzu to Aldonę Brycką-Jaskierską, jak pojedzie do pana burmistrza, poproszę, żeby tam zwróciła uwagę na te dwa elementy w Jarocinie. Dziękuję bardzo.
Dzięki bardzo, na razie.
Pozdrawiamy serdecznie przepiękną ziemię jarocińską. I jeszcze myślę, że jeden telefon na pewno przyjmiemy, tylko proszę go wykonać. 65 529 5529.
Czekamy jeszcze kilka chwil i to już naprawdę ostatnia minuta dosłownie, więc proszę wybrać nasz numer, no i będziemy mogli dosłownie.
Taki rzut na taśmę wykonać, bo tak się nam dobrze audycja zaczęła.
Tak.
Od prośby o kwiaty i motyle za jeszcze niespełnione obietnice, ale może już ktoś spełnił obietnicę, to wtedy na koniec zagramy. Pozdrawiamy ratowników medycznych jadących teraz na sygnale tutaj, tędy. Ustępujcie im miejsca.
Koniecznie.
Jest telefon, witamy.
Jest telefon, tak jest, witamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja dzwonię w takiej sprawie odnośnie, nie wiem, czy ktoś poruszał ten temat. Chodzi mi o halę sportową w Wilkowicach. Tam od kilku miesięcy nic się nie dzieje.
No.
Codziennie tam przejeżdżam i miało być tam, że chyba w styczniu miała zacząć jeszcze raz budowa.
Mhm. Nie, jeszcze raz nie, ale mieli kontynuować z poprawkami. Dobrze, zapytamy pana wójta, bo rzeczywiście pan wójt tam chyba już musiał po prostu dostać trochę więcej pieniędzy od rady, ale myślę, że dostał. No i zaczyna się rzeczywiście już taka pora, że już na pogodę chyba się nie będziemy oglądać.
No dokładnie, no.
Dobra, zapytamy pana wójta, co z budową hali sportowej w Wilkowicach. Serial, który trwa od roku chyba, bo rok temu chyba wyszło, że tam są te błędy w projekcie.
Tak, dokładnie.
Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję. Do widzenia.
Pozdrawiamy Wilkowice i inne okolice. Tak wiem, taki częstochowski beznadziejny, ale
Pięknie. Złotousty Jarek na koniec programu.
Chryzostomos. Ale życzę państwu wszystkim bardzo miłego dnia. Słyszymy się jutro o 9:15.
Do usłyszenia.
Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń 65 529 55 29. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.